Okej.
O, ten Mal'Damba był darmowy skin, jest najlepszy wciąż, więc lol. I Makringa. Jeszcze kurwa tak to jeden naszego składu Maćka zawołać.
Atlas level 8!
Pisz ktoś na czacie, czy Maciek gra. Chyba że go nie potrzebujemy, to.
Maciek! Zamiana z Pawłem, dawaj.
Młody chce przyjść na mój komputer pograć, żebym mogła iść zjeść?
Rowerem?
Nie, bo on nie umie Groverem. On będzie kurwa Lexem grał i będzie robił kurwa 10 tysięcy damage, mówię wam 100% info od Boga.
Murzynem?
No ej, <laughs> to jak Lex jest Latynosem. I tak BTW
Czarnoskórym.
Łukasz też jest Latynosem, więc. Znaczy, no racism for my friends. I only want to say I want to have skin like Richard. Bardzo bym chciał być Latynosem. Ale to się wiąże z tym, żebym miał mniejszą knagę, ale wciąż knagi, nie każdy widzi moją knagę, ale skórę już tak. Bomb King, Mal'Damba, nie mają tego. Trzeba to wykorzystać. I nie mają też przede wszystkim tych Wora, kurwa, będzie trzeba się skupić. Tu jest taki daszek, na którym można stać, więc. O nie, Atlas, kurwa, w składzie.
O nie.
Nienawidzę Atlasa. Atlas to jest gówno. O, Wora. Gdzie jest Wora? Tu jest Wora. Leżeć?
I'm dead!
Okej, nie płacz. You still alive.
I'm dead.
Tarczę stawiam.
S? Wora przyszła?
Nie, Wora jest daleko.
Nie, już jej nie ma.
Usunął ją z gry. Tak, ja idę do przodu.
Ja też idę do przodu. Ale od prawej idzie.
Mhm.
Pompki.
Mówisz, dobra, lecę tam.
Leżeć? O kurwa, mam przejebane troszeczkę, bo mnie slowmowało jakieś gówno. O kurwa.
W ogóle nikt nie pcha, nie?
No a kto ma ci pchać, kurwa, jak mamy team kretynów?
A! A! Co kurwa?
Ja zaraz mogę popchać twój tyłek do zwycięstwa i eksploracji, kurwa, nowych stworzeń.
Przystarczy?
Kurwa, wait, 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 wait.
O cholera.
Ojej, nie chcą mnie.
O kurwa, ona jest nieśmiertelna.
Cofnęli mnie do spawna.
No i chuj. Oho, Michał kurwa z Mateuszem będą wypierdoleni, firmę zmieniają na ochronie. Beka.
To będą wypierdoleni, czy zmieniają firmę?
Nie wiem, prawdopodobnie jeden traci pracę i w sumie dzisiaj Mateusz sam został na rozmowie, a ten. Więc... Beka. Ej, bo tu Inara mnie puszy. I fajnie by było dostać... Dobrze. Pchajcie, pchajcie, bo tutaj ktoś nie ogarnia od nich, ewidentnie. Leży.
O, ta, postrzelaj sobie moją tarczę, kurwa, ultem.
A, plecy.
O nie. Stunet. Stunet. Tu Bomb King jest. O kurwa, dostałem Bomb Kingiem po ryju. Żyje tam ktoś na punkcie? Chciałbym dobiec chociaż. Killer die.
No i Inara mnie kosiła.
Au!
O! To jest wciąż kurwa do przeżycia. Już jednak nie.
Kan nie wierzy.
Brod, what? Co on tam pierdoli? Śmiecie? Uuu, kurwa, zaatakowała mnie dziwka. O ty kurwa jebana. Robimy kurwa szybki spell. Szybki spell atak. Szybki spell atak. Tutaj widzę tutaj attackment. Bronimy się. Tutaj pani Lux zostanie zniszczona.
Nie mów, że nie kupiłaś odporności jeszcze.
Ja?
No.
A nie wyjebę jej raczej. Na pewno uniknie. No. Na korzenie mnie dziwka będzie robić. No i chuj. Ginę sobie.
Co?
Paweł tam wymyśla coś. Schizofrenia i w ogóle.
Fajna, i fajna druidka pierdolona dziwka, ale bym ją zwyzywał, ale to ona tylko na to czeka, żebym ją wyzywał, żeby się pośmiała. Więc się powstrzymam. Ej, bo ta Inara mnie puszuje. Mogę, kurwa, ten? Dlaczego ona się na mnie wzięła? Nie wiem, ona kolegów, kurwa, szuka?
Bombkin tu jest.
No, ja idę do przodu, dobra.
O shit.
Tu jest ta Wiedźminka pierdolona.
Przejmujesz go?
Ktoś od prawej chyba szedł. Mi się wydaje, od tyłu. A, nine.
O. O.
Ja będę jak ginę.
A, na healerów czekamy.
Dobrze, że psa wyłączyłem.
Bo healerów nam brakuje, ale jeszcze żyjemy. W obie strony.
No i dobra, bombki nie załatwię.
Uciekł ten jebany śmieć, kurwa ulta dostał.
No i dobrze. Z dwóch stron go bierzecie.
Maldamba u góry był low.
No ja go nie wiem go właśnie.
Leży.
O.
Siup.
Paweł plecy.
No fajnie, że mam plecy. Jak ta Inara mnie puszuje jebana. Nie, bo ona się na mnie wzięła, ewidentnie.
Patrzcie, patrzcie.
Pchaj ktoś.
Uhuhu! Ale dostał bombę.
Inara pierdolona dziwka.
Nie.
Nie ma.
Żyjemy.
Leżysz?
O! No, w moją tarczę, tak, on Atlas nie wie, że w moją tarczę nie można marnować rzeczy. On nie wie.
Mhm.
Ojej, oj.
To jest bardzo blisko wciąż. Jestem! Ale... No i chuj. Inara mnie będzie pchała, ona się na mnie fokusuje.
O kurwa. To jest one tick, kurwa. Leżeć?
Zauważyłem bobę.
Bombki, bombki! Ja nie jestem w stanie na Bomb Kinga wygrać solo. A ja tu nie dobiegnę raczej. Pal ją, piwka. Ale nie ona ciebie. Grover padł, Fernando padł.
Nie, dobra, ich punkt. Pum, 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 pum.
Chociaż ochronkę mam na 2 dni. Nie muszę się już martwić.
Co?
Aczkolwiek troszeczkę słabo.
W ogóle skąd ty wiesz, że oni odchodzą? Ktoś ci pisał teraz?
Kto odchodzi?
No, że ten Michał...
Nie, w sensie na Douglasie jest firma zmieniana, więc wszyscy, będzie rotacja na media wszyscy, nie? Albo dwóch wyjebie i będę ja z Janusz. W sensie, no tak mi się wydaje, że no ja i Michał i Janusz, tak? A że Mateusz i tak jest mało ekspozycyjny, to ewentualnie na Żgowie będzie pracował Michał. Mam mały problem. No.
Ja mam problem. A,
Ty masz problem, bo ja pierwszy miałem ten problem. Ale ten sobie przejmuje punkt. Fernando. I wiesz, no.
ta Inara tak puszuje, że ja nie wiem w ogóle.
Ale nie, bo ona się na mnie fokusuje. Ona ma wyjebane w was. Ona po prostu...
No nie, wcale.
I ten jest low. No i chuj, nie trafiłem ulta.
Nie! Lecz mnie! <laughs> To mało. Fuck you jej powiedziałem, nie ma.
No i chuj. Nie, no i na mnie się ten fokusuje.
O! Ulty poleciały. Ściany poleciały.
No, bo oni chcą ten punkt jakby ukąsić. Chcą jakby pokazać dominację. Pierwszy raz.
Miłość.
Leży.
Aj, nie przeżyłem już tego.
No i chuj, dlaczego nikt nie wchodzi na punkt? Why you so fucking mad?
<laughs>
Co?
Nie, jakbyś siebie słyszał.
Co? GG guys.
No i mnie od boku.
Enjoy ban.
Oni się wszyscy robili
Znowu mnie kurwa Inara napierdala! Ogarnijcie się, kurwa!
zwiększenie HP. Lol.
Kurwa. Dzieci z autyzmem, kurwa. Team.
Tak, ktoś tam pcha, nie?
No i chuj, fajny ult, kurwa. Wora. No i ona mnie będzie próbowała.
Nie, kurwa!
Wora na mnie idzie. Jest w tym domku tutaj po prawej.
Wora ci obciągnie i co się stanie? Działa. Lecimy! Trzeba ulty zasejwować na punkt następny.
Oni też mają. Fajnie, że mnie cofnął do pełnego HP, ale ja i tak ginę, bo Inara bombki. Odechcewa się. Albo się ogarniecie, albo nie gram. To trochę w sumie.
Jezus.
No jakby się słyszał, no nie?
O, wyleciała sa. I jeszcze ją dotknąłem. Cofnął mnie, kurwa. O, ulta mam. Chętnie bym go wykorzystał. Ale kurwa, wiesz, nie mogę. Wiecie co? Jebałem wam matki wszyscy. Bo to jest kurwa przegrane aktualnie.
Trzyma miłość.
To jest aktualnie przejebane.
No, to wrażeń nie mamy jakoś.
Zamknij pizdę. Kto pytał? On jebaną ścianę stawia jakąś kurwa. Nice try, kurwa Maldamba.
No i mnie Bomb King.
Nice try.
No i bombki.
No i dobrze.
O, S. Dobrze, że tu stał. Dobrze. Dla mnie dobrze oczywiście.
Team really? All flank mid.
Flank mid.
No jak on idzie, puszuje do przodu, wychodzi, to co się dziwi, że umiera?
Bo jest zjebanym kretynem, napisz mu to. Iza, nie bój się. Ja cię będę bronić, jak on ci odpowie siłą. Nie bój się, Iza, walcz. Z debilami się walczy.
Przecież Inara z boku.
No. Weszła sobie. I nara. Low jest. Nice. Leży?
Gram.
Healing maybe?
Co chciałeś?
Somewhere? Nie jest... O! Ja ty. Przyjąłem bombę. I nara idzie. Dostała hita za 800. Leży Inara. Low jest. Nice. Mal'Damba jest u góry. Idę go ściągnąć.
No, tak się wygrywa.
Gdyby nie ja, kurwa, z tyłu, to byśmy się tam popierdolili. Się kurwa cieszę, że ja umiem mózgu używać.
<coughs> Oczywiście to wszystko zasługa Pawła.
No.
Mojego toksiku.
Zaszczycony jestem jego prezencją.
Oczywiście to jest zasługa Pawła.
Dodajcie tego.
Zsiecie Polscy po prostu. <clears throat> Zsiecie Polscy.
No.
Zaproś do poczekalni.
Polski by nie było bez Pawła. Mówię wam.
Wow, Paweł.
Co?
<laughs> Jak to? A wampirusek jest w drużynie? Co?
On ma lepszy level ode mnie wciąż.
Ej, ale poczekajcie, ja idę po jakąś kanapkę.
Ale
O, i zaidzie wpierdalać. Daj głodnemu, kurwa, zjeść, a nie wiecznie tylko byś, kurwa, sama jadła. Ja głodny cały dzień siedzę. Nie stać mnie, kurwa, na kanapkę drobiową.
idź do pracy.
Zamknij pizdę.